Jak się panu podoba w naszym studiu?
Bardzo pięknie. Pierwszy raz jestem w radiu.
Zasada jest taka, że mówimy do mikrofonu zawsze jak się zaświeci czerwona lampka.
Aha.
I to była propozycja do naszej listy przebojów. Młody kompozytor Wolfgang Amadeusz Mozart i jego Divertimento D-dur, czyli odrobina muzyki tanecznej, bo popołudnie słoneczne. A w naszym studiu witamy gościa, w studiu Radia Wiedeń gość prosto z Italii, Antonio Vivaldi, że tak prawie zrymuję.
Dzień dobry. Tak, nazywam się Antonio Vivaldi. Każdy wie, że jestem kompozytorem, ale nie każdy wie, że jestem księdzem. Wołają mnie Il Prete Rosso. Il Prete Rosso, czyli rudy ksiądz. No tak, jestem rudy i stąd ta peruka. A przyjechałem do państwa z Wenecji.
Na zegarze w Radiu Wiedeń minęła druga, a jak minęła droga?
Bardzo dobrze. Trochę gondolą, trochę stopem.
Jest pan kompozytorem, skomponował pan trzydzieści pięć oper.
No nie, nie, sekundkę. Skomponowałem pięćdziesiąt oper, ale piętnaście zgubiliście.
No to bardzo smutne.
No właśnie. Ale szukajcie, a znajdziecie.
E, natomiast najwięcej utworów skomponował pan na skrzypce, aż dwieście trzydzieści koncertów. Czy skrzypce to jest najbliższy panu instrument?
No chyba tak. Skrzypce są pierwszym instrumentem, na którym nauczyłem się grać. Tata mnie nauczył. Tata był fryzjerem i też był rudy.
Czyli szewc bez butów chodzi.
Fryzjer. Poza tym, poza skrzypcami gram jeszcze trochę na organach i trochę na klawesynie. Fortepianu jeszcze nie wynaleziono.
E, wśród pana utworów e, największym przebojem są Cztery pory roku. Jeżeli tak dobrze poszło, to dlaczego pan nie skomponował tego więcej?
Ja wiem. Pośpiech, brak czasu. Na szczęście inni kontynuują moje dzieło. Żeromski napisał Przedwiośnie, a Joe Dassin napisał Babie Lato. Fa da da, ta wa da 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 da, fa da da.
E, przepraszam bardzo, drodzy słuchacze, właśnie otrzymaliśmy wiadomość, że na rogu Milchgasse i Tuchlauben doszło do stłuczki trzech powozów. Zderzyły się dwie karety z jedną karocą. Proszę omijać te okolice, zwłaszcza jeśli spieszą się państwo do pracy. A propos, nad czym pan teraz pracuje?
Otrzymałem piękną propozycję, jako że jestem księdzem, zaproponowano mi napisanie muzyki do kolejnego sezonu serialu Plebania. Trwają też rozmowy na temat ekranizacji moich wspomnień. Reżyserią ma się zająć Wojtek Smarzowski.
To życzymy powodzenia, a być może na koniec naszej rozmowy zechciałby pan coś zagrać dla naszych słuchaczy.
No ja bardzo chętnie, tylko ja nie mam skrzypiec przy sobie.
Ale ja mam, bardzo proszę, to jest taki nieudany egzemplarz Stradivariusa. Antonio przekazał nam to na licytację.
Fantastycznie, bardzo chętnie. Zwłaszcza, że ostatnio taka melodia chodzi mi po głowie.
Antonio Vivaldi i Artur Andrus.